Siema, witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Jako że jakiś czas temu wyszedł do farminga nowy dodatek Platinum, który moim zdaniem jest jednym z największych, jak nie największym dodatkiem do farminga, to jest dużo nowości, z których można zrobić eksperymenty. A to jest coś, co uwielbiam robić w naszym ukochanym symulatorze farmy. Tak więc dziś będziemy sprawdzać pierwszą pozycję na liście nowych łańcuchów produkcyjnych, czyli najprościej mówiąc drzewa. Tak, wiem, wiem, mało kto teraz w farmingu sprzedaje drzewa bezpośrednio w tartaku, ale myślę, że biorąc pod uwagę to, ile rodzajów drzew mamy dostępnych w grze, to ten test może się przydać. Może i w tych nowszych farmingach drzewo nie ma takiej ceny jak na przykład w farmingu piętnaście, ale za to mamy dostępnych dużo łańcuchów produkcyjnych powiązanych z drewnem, dzięki czemu zarabiamy dużo na wyrobach z drewna. Więc do rzeczy, w grze mamy trzydzieści dwa rodzaje drzew. Test będzie polegał na tym, że w starym tartaku będę sprzedawać po jednym drzewie z każdego rodzaju, abyśmy zobaczyli, za które drzewo dostaniemy najwięcej pieniędzy. Drzewo będę sprzedawać w starym tartaku, ponieważ tam jest mi najwygodniej, a co do ceny, to oscyluje ono około tysiąc siedemset euro i się nie zmienia podczas sprzedawania innych drzew. Trudności gospodarcze są na poziomie normalnym. Drzewa nie muszę sprzedawać w skupie, który oferuje największą cenę, ponieważ cena za drzewo nie uwzględnia, że tak powiem, typu drzewa. Tutaj chodzi w tym teście o to, aby sprawdzić, za które drzewo jest najwięcej pieniędzy. Jeszcze zanim zacznę, dopowiem, że na moim kanale taki test pojawił się w Farmingu siedemnaście i w Farmingu dziewiętnaście, więc serdecznie też zapraszam do obejrzenia tamtych materiałów. Linki oczywiście w opisie. A wspominam o tamtych filmach, żeby nie było, że Nocur komuś pomysły kradnie, tak jak to ostatnio bywało. Także ja już nie przedłużam, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie, zapraszam do oglądania.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. See the horizon, turn us to thousands, and we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on and on we'll go, through the wastelands, through the Highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go. Here we go.
Invincible.
Więc zapraszam Was do mojego podsumowania. Tutaj macie całą tabelkę ze wszystkimi trzydziestoma dwoma rodzajami drzewa. Wiadomo, teoretycznie średnia sosna i duża sosna to ten sam rodzaj, ale ja to podzieliłem po prostu na ilość możliwości, jakie tutaj mamy. Zaskoczeni? Ja najbardziej jestem zaskoczony sekwoją, że jest taka tania. Pewnie w łańcuchu produkcyjnym daje dużo drewna, ale co do ceny, żeby ją sprzedać, to się moim zdaniem nie opłaca. Także myślę, że odcinek Wam się spodobał. Piszcie komentarze, jeżeli macie jakieś uwagi lub swoje przemyślenia co do eksperymentu. Ja już nie przedłużam, zostawcie subskrypcję, łapkę w górę, komentujcie. Do następnego, mówił Nocur, cześć, na razie.